Siema, bakteria Piknik TV. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. Legia zagra dalej w Lidze Konferencji Europy, a Raków w Lidze Europy. W Płocku rozegrano derby Mazowsza, podczas których miało miejsce otwarcie nowego stadionu. Do tego w Warszawie odbył się polski klasyk. Zanim zaproszę Was na piknik, chciałbym przedstawić jeszcze partnera dzisiejszego odcinka, a jest nim STS, legalny polski bukmacher z najlepszymi bonusami na rynku. Z okazji meczu reprezentacji Polski z Wyspami Owczymi, który odbędzie się w czwartek 7 września w eliminacjach do przyszłorocznego Euro, wraz z STS przygotowaliśmy dla Was limitowaną akcję specjalną. Rejestrując się z linku w opisie lub wpisując podczas rejestracji kod PIKNIK, możecie otrzymać aż 400 zł dodatkowego bonusu za wygraną Polski w meczu z Wyspami Owczymi. Aby odebrać bonus, wystarczy spełnić kilka prostych warunków i jeśli wytypujecie zwycięstwo Polski i nasza reprezentacja wygra, zgarniecie 4 stówki. W nadchodzących meczach liczy się tylko zwycięstwo, ponieważ aktualna sytuacja w grupie robi się skomplikowana. Dlatego moje typy to zwycięstwo Polski w obu meczach. Stawiam stówkę, a do wygrania 212 zł, ale jeśli Polska wygra, mogę zgarnąć dodatkowe 4 stówki. Link do szczegółów i rejestracji w opisie filmu. Warto wspomnieć, że akcja łączy się ze standardową ofertą powitalną, czyli 1560 zł bonusu na start plus 100 zł zakładu bez ryzyka. W skrócie wygrana albo zwrot. Pamiętajcie o kodzie PIKNIK i że oferta jest tylko dla osób pełnoletnich, a ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Na rewanżowy mecz do Warszawy przybyła skromna 49-osobowa grupa kibiców z Danii. Legioniści na wyjście piłkarzy zaprezentowali tematyczną oprawę nawiązującą do leżącego nieopodal Herning Legolandu. Na dole żylety rozciągnięty został malowany transparent Legioland przedstawiający klocki Lego w odpowiedniej konfiguracji barw. Następnie z góry trybuny zjechała sektorówka przedstawiająca trzy ludziki Lego. Prezentację uświetniło racowisko. Legii udało się awansować w konkursie rzutów karnych i zobaczymy polski zespół w Lidze Konferencji Europy. Ten mecz przy Łazienkowskiej obejrzało 27 312 widzów.
Niezwłocznie zaprzestanie udzielania środków pirotechnicznych. Organizatorów zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Organizatorów zaprzestanie używania środków pirotechnicznych. Organizatorów niezwłocznie organizatorów niezwłocznie zaprzestanie organizatorów niezwłocznie zaprzestanie używania środków pirotechnicznych.
Na derby Mazowsza do Płocka wybrało się 511 czarnych koszul. Polonia w trakcie meczu zaprezentowała mały pokaz pirotechniczny. Na meczu Wisły z Polonią odbyła się parapetówka z okazji otwarcia nowego stadionu nafciarzy. Z tej okazji płocczanie przygotowali dwie oprawy. W 30. minucie została zaprezentowana pierwsza choreografia, trójstronna kartoniada, która utworzyła hasło Wisła naszym życiem. W drugiej połowie ultrasi zaprezentowali drugą oprawę. Na sektorówce widniał napis Wisła, zaś na transparencie hasło Nowy dom, stara bajera. Derby Mazowsza z trybun obejrzało łącznie 13 504 widzów. Specjalem do Warszawy wybrało się 1700 widzewiaków i była to druga najwyższa liczba wyjazdowa w kolejce. Gości wspierały delegacje Ruchu oraz Elany. Fani RTS-u pod stadion dotarli jakieś 2,5 godziny przed meczem, żeby w spokoju przygotować oprawę, ale nawet to nie pomogło i wszyscy na sektorze zameldowali się dopiero w 20 minucie meczu. Przyjezdni na polski klasyk przygotowali aż trzy prezentacje. Na pierwszą składała się sektorówka z przesłaniem do zawodników. Druga oprawa to kartoniada przedstawiająca pochodnię, która widnieje w herbie Widzewa, do której odpalono trochę świeczek.
W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej.
Trzecia i ostatnia prezentacja miała nawiązywać do jednego z żartobliwych wpisów w mediach społecznościowych w wykonaniu legijnego spikera. Juras sam przyznał się do błędu oraz odniósł się do oprawy. Dobra szpileczka, nie powiem. Mój błąd, że do social mediowego żartu z ziomkiem nie zmieniłem koszulki. Czekali miesiąc. Widzew tak naprawdę się we mnie podkochuje, ale nie wie, jak zagadać. Gdy skończyła się ostatnia prezentacja, na płocie wylądował jeszcze transparent skierowany do legionistów. Jesteście naszymi klockami, co nawiązywało do ich ostatniej oprawy oraz flagi Jesteśmy waszą stolicą. Po meczu pękła jedna z bram i doszło do małej wymiany argumentów z miejscowymi. Kilka minut po przerwie na Żylecie zaprezentowany został konkretny pokaz pirotechniczny. Całość na tyle zadymiła murawę, że potrzebna była kilkuminutowa przerwa w grze. Przy Łazienkowskiej tego dnia zasiadło 27 079 widzów i była to najwyższa frekwencja w tej kolejce.
W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk niezwłocznego zaprzestania działalności na kulturę politycznej. W imieniu organizatorów Legia Gdańsk.
Warto również wspomnieć, że Raków był obecny na meczu w Kopenhadze, ale medalikom nie udało się awansować do Ligi Mistrzów i teraz została im Liga Europy. Kilkunastu warciarzy wybrało się do Łodzi z oprawą Casual Ultras. ŁKS zaprezentował sektorówkę z przekazem Nigdy więcej wojen oraz wystrzelił biało-czerwone świece dymne w barwach.
Chłopcy ze Stali w 80 osób dotarli do Gliwic, gdzie swoje mecze na razie rozgrywa Ruch. Rejsówką do Krakowa udało się 352 koroniarzy. Cracovia zaprezentowała oprawę z okazji 30-lecia zgody z Tarnowią. Łącznie przy Kałuży zasiadło niecałe 10 tysięcy widzów.
Szanowni Państwo, przypominam, że używanie środków pirotechnicznych na terenie stadionu jest zabronione.
391 górników odwiedziło Bułgarską w Poznaniu. Kolejorz zaprezentował oprawę z efektownym pokazem pirotechnicznym. Ten mecz w Poznaniu łącznie obejrzało 22 047 widzów i była to druga najwyższa frekwencja w kolejce. Na sektorze gości we Wrocławiu stawiło się 215 fanów Jagiellonii Białystok. Łącznie na trybunach zasiadło 19 297 widzów i była to trzecia najwyższa frekwencja w kolejce. W Lubinie pojawiło się ponad 1200 portowców. Po meczu piłkarze Pogoni dostali ostrą reprymendę odnośnie ostatnich wyników.
Wiślacy nie mogli pojawić się w Legnicy, ponieważ Miedź odmówiła im udostępnienia sektora gości. Miedzianka zaprezentowała oprawę z hasłem Race ognie strobo dym, od dekady lecimy z tym.
Informuję, że ustawa z dnia 20 marca o bezpieczeństwie imprez masowych zabrania wnoszenia na imprezę masową materiałów wybuchowych oraz wyrobów pirotechnicznych.
Górnik Łęczna w 9 dyszek pojawił się w Pruszkowie. W Sosnowcu Lechię na zakazie wspierało jakieś 200 osób. W Bielsku obecnych było 3030 gieksiarzy i był to najliczniejszy wyjazd w tej kolejce. Gości wspierało 120 ziomali z Banika i 48 z Rowu. Do Głogowa wybrało się 190 tyskich fanów, w tym stówka kibiców wałbrzyskiego Górnika. Rzeszowska Stal na wyjazd do Lublina pojechała w 371 głów. W tym wydaniu to już wszystko. Z powodu meczów reprezentacji Ekstraklasa i Pierwsza Liga pauzują. Pamiętajcie o specjalnej ofercie STS i kodzie PIKNIK. Szczegóły oczywiście w opisie. Dajcie znać, co sądzicie o tej kolejce i jak wy obstawiacie mecze polskiej reprezentacji. Kto wytrwał do końca, niech zostawi komentarz o treści Piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.